Panie trenerze, to jest trudny teren tutaj w Rudzie Śląskiej, a udało się szczęśliwie wywieźć 3 punkty.
Trudny, no trudno nam powiedzieć, czy trudny, bo pierwszy raz tutaj graliśmy. No być może trudny, no ale tą trudność to sprawili sobie, że tak powiem, moi zawodnicy sami. No, przeciwnik wprawdzie ambitny, waleczny i taki, bym powiedział, energiczny, ale co nie zmienia faktu, że piłkarsko powinniśmy ten mecz rozstrzygnąć na swoją korzyść no dużo wcześniej, nie?
Były problemy, bo 3 dni temu graliście mecz pucharowy. Wytrzymali piłkarze?
No w zasadzie z pucharowego meczu mieliśmy trójkę, która grała z dogrywką 120 minut, więc to nie mogło mieć wpływu, no chyba że na nich, a na pozostałych raczej nie. No z różnych przyczyn, bo tam grają zawodnicy, którzy nie trenowali jakiś tam okres, wchodzą, no tak no fizycznie słabo, no a przede wszystkim nerwowość. Nie wiem, czy to żadnej presji nie robimy, żeby mecze wygrywać na siłę, a jakoś tak się staramy, nie wiem, sami sobie ten, jak to popularnie ostatnio mówią, balon pompujemy chyba.
Jakie argumenty przeważały dzisiaj za drużyną Nędzy, że udało się wygrać?
No tak jak sam pan powiedział, udało się wygrać, więc argumentów nie było za dużo. No, te dwie poprawne kontry, które wyprowadziliśmy, a nie skończyliśmy bramkami, to bym powiedział, że to były te plusy, natomiast no bramki, no ta druga przypadkowa, próbował Adrian wrzucać na pewno, a bramkarz dostał tam za kołnierz. No argumenty, no na pewno serce zostawili, bo tu nie można powiedzieć chłopcy, ale głowy raczej nie. Głowę zostawili w domu, bym powiedział.
Ta godzina, może zbyt wczesna godzina rozgrywania spotkania miała wpływ?
No jest to dla nas jakaś tam nowość, że o 11 mecz. No ale nie wiem, no ja nie wiem, mi się wydaje, że jak wychodzimy na boisko, to nie ma znaczenia godzina. Pewnie, że ktoś ma organizm taki, że o 11 dopiero się zaczyna budzić, no ale myślę, że no dla przeciwników było tak samo. Nie wątpię, żeby oni byli wytrenowani, że o 11 grają mecze lepiej, a o 17 gorzej, nie?
Grupa druga to jest nowość dla Nędzy, już kilka spotkań udało się rozegrać. Jest trudniejsza od tej grupy trzeciej, w której do tej pory Nędza występowała?
Powiedziałbym tak, nie, porównywalna, natomiast co mnie tu zaskakuje, mi się wydaje, że jednak w grupie trzeciej no mecze były wszystkie, może większość drużyn grało jednak więcej piłką. Tak piłkarsko wydaje mi się byli lepsi. No i fizyczne przygotowanie, no tu jest parę zespołów, bo właśnie oni, czy Wirek, to fizycznie też nieźle. Pozostałe drużyny tak raczej no, w tej grupie trzeciej, tak myślę sobie, że tam od tego 8. miejsca w dół to no to miałoby kłopoty może nawet większe jak tutaj na utrzymanie.